Witam Was wszystkich serdecznie w ten niedzielny poranek. Mało nas trochę, ale dzięki Bogu, że ktoś jest, że można do kogoś nauczać. Jak wiecie, jakiś czas temu rozpocząłem nauczanie z listu do Rzymian. Ostatnio miałem chyba przerwę, w sensie kazanie było o czymś innym, ale dzisiaj chciałbym, jako, jako że mam nauczanie, chciałbym kontynuować list do Rzymian, tak? I takie krótkie może przypomnienie to, o czym mówili, mówiłem ostatnio, na tych dwóch pierwszych nauczaniach. To jest, omówiliśmy cały pierwszy rozdział, czyli e, tak, o czym, o czym powiedzieliśmy sobie, o czym jest ten list, tak, że tematem listu jest Ewangelia. Ośrodkiem tej Ewangelii jest Jezus Chrystus. E, zagłębiliśmy się w coś takie, takie pojęcie jak grzech. Ustaliliśmy, że grzech człowieka jest niewybaczalny, że jest on wewnętrznie przewrotny i przewrotny na zewnątrz. Na ostatnie, ostatnie nauczanie, które miałem, to było, skupiliśmy się na gniewie Bożym, o tym, że jest takie coś jak gniew Boży. I najważniejsze rzeczy tego gniewu Bożego to są takie, że gniew jest osobiście silny i nie jest to taki gniew jak gniew człowieka, kiedy człowiek gniewa się na człowieka, że jest to święty gniew, że nie jest on złośliwy ani zawistny, że gniew ten to jest pożerający ogień. Dzisiaj chciałbym, tak jak już wspomniałem na początku, kontynuować list do Rzymian i chciałbym, żebyśmy przeczytali sobie drugi rozdział od pierwszego do szesnastego wersetu. Dlatego jesteś bez wymówki, człowieku, kimkolwiek jesteś, który osądzasz, w czym bowiem osądzasz drugiego, osądzasz samego siebie, ponieważ ty, który osądzasz drugiego, robisz to samo. Lecz wiemy, że sąd Boży jest według prawdy przeciwko tym, którzy robią takie rzeczy. Czy myślisz, człowieku, który osądzasz tych, którzy robią takie rzeczy, a sam je robisz, że ty unikniesz sądu Bożego? Czy gardzisz bogactwem Jego dobroci, cierpliwości i nieskwapliwości, nie wiedząc, że dobroć Boga prowadzi cię do pokuty? Ty jednak przez swoją zatwardziałość i niepokutujące serce gromadzisz sobie samemu gniew na dzień gniewu i objawienia sprawiedliwości sądu Boga, który odda każdemu według jego uczynków. Tym, którzy przez wytrwanie w dobrym uczynku szukają chwały, czci i nieśmiertelności, odda życie wieczne. Natomiast swarliwym i nieposłusznym prawdzie, lecz posłusznym niesprawiedliwości odda zapalczywość, nieposłusznym prawdzie, lecz posłusznym niesprawiedliwości odda zapalczywość i gniew. Utrapienie i ucisk odda duszy każdego człowieka, który popełnia zło. Najpierw Żyda, potem i Greka.
A chwałę, cześć i pokój każdemu, kto czyni dobro, najpierw Żydowi, potem i Grekowi. U Boga bowiem nie ma względu na osobę, bo ci, którzy bez prawa zgrzeszyli, bez prawa też zginą, a ci, którzy w prawie zgrzeszyli, przez prawo będą sądzeni. Gdyż nie słuchacze prawa są sprawiedliwi przed Bogiem, ale ci, którzy wypełniają prawo, będą usprawiedliwieni. Gdy bowiem poganie, którzy nie mają prawa, z natury czynią to, co jest w prawie, oni, nie mając prawa, sami dla siebie są prawem. Oni to ukazują działanie prawa wpisanego w ich serca za poświadczeniem ich sumienia i myśli wzajemnie się oskarżających lub też usprawiedliwiających. W dniu, w którym Bóg przez Jezusa Chrystusa będzie sądził skryte sprawy ludzkie według mojej Ewangelii. Dzisiaj temat będzie poważny, bo chciałbym dzisiaj wspomnieć całe te wersety od pierwszego do szesnastego mówią o czymś takim jak sąd. I tak jak mówiłem na początku mojego nauczania, nie da się bez niektórych rzeczy mówić Ewangelii, czyli o takich rzeczach jak piekło, jak sąd, jak gniew. To jest nieodłączny, nieodłączny, nieodłączna część głoszenia Ewangelii. Bo jak człowiek, który słyszy Ewangelię, może zatrwożyć się, opamiętać się, nie, nie znając tych rzeczy, o których przed, przed chwilą wymieniłem. Jest to niemożliwe. Paweł mówi nam tutaj w tych, w tych wersetach, w tym rozdziale, że Bóg osądzi całe zło. Całe zło. I zostało to na, na, zapisane w naszych sumieniach. W naszych sumieniach. Każdy ma sumienie i to wszystko zostało zapisane. Głębię podłości człowieka widzimy w fakcie, że człowiek doskonale wie to, a mimo to robi, czyli czyni grzeszy. Mało tego, nie tylko czyni to sam, ale zachęca do, tych, do tego innych ludzi. Swoim zachowaniem. Od sądu Bożego nie będzie ucieczki. W liście do Hebrajczyków jest napisane, w liście do Hebrajczyków, a jak jest postanowione raz ludziom umrzeć, a potem sąd. I od tego nie ucieknie nikt. Nikt. Jest on już wyznaczony i każdy, kto odchodzi z tego świata, sąd na niego czeka. Eee, omawiany, omawiany teraz fragment, który będę tutaj mówił, mówi, jak będzie wyglądał ten sąd. I teraz To, czego naucza apostoł Paweł w drugim wersecie, przeczytamy sobie, lecz wiemy, że sąd Boży jest według prawdy przeciwko tym, którzy robią takie rzeczy. Sąd nie będzie dotyczył upodobań, nie będzie dotyczył niechęci ludzi, będzie dotyczył prawdy. I on się dokona na podstawie wypełnionych wcześniej faktów w danej sprawie. Teraz chciałem podać taki przykład. Wyobraźmy sobie człowieka, który słyszy wykaz grzechów, które są w pierwszym rozdziale. To jest ten wymieniony tutaj od dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego. Wyobraźmy sobie takiego człowieka, słyszy te grzechy i ogarnia go trwoga. Ogarnia go trwoga, spis w nim wstrząsnął do głębi i odczuwa sprzeciw wobec wszystkiemu, co tutaj usłyszał, tak? Czyli yy, yy, przeciwko tym grzechom, które były wymienione w, w, w pierwszym, pierwszym, pierwszym rozdziale. I teraz, ale ten człowiek ma taką samą naturę, jak ci, którzy te grzechy popełniają. Teraz, czy on uniknie kary? Czy on uniknie sądu? Czy on uniknie sądowi? Nie. Mało tego. I on zasłużył na sąd i zostanie osądzony. I sąd dokonuje się w zgodzie z faktami w danej sprawie. Dokonuje się w zgodzie z prawdą i nie zwalnia z sądu wypowiadanie się przeciwko grzechowi. To nie jest tak, że jeżeli ja powiem, dobra, ee, przyznaję się, wstrząsnęło, wstrząsnął mną ten grzech, to ta, ta lista, która tutaj występowała i ja jestem na nie. Ale to, że jeżeli, kiedy, w momencie, kiedy umrę, stanę przed Bogiem i powiem, że potępiam to, a nic nie robię z tym, to nie wpłynie na brak, na brak sądu. I właśnie takiego człowieka ma na myśli Paweł w wersecie pierwszym, który pisze: dlatego jesteś bez wymówki, człowieku, kimkolwiek jesteś, który osądzasz, w czym bowiem osądzasz drugiego, osądzasz samego siebie, ponieważ ty, który osądzasz drugiego, robisz to samo. Sądząc innych, oskarżamy samych siebie. Taka jest prawda. Kiedy twój osąd w stosunku do drugiego człowieka powstaje na podstawie jakichś faktów, zastanów się za każdym razem, czy nie robisz tego samego. Bo miałem niejednokrotnie taką sytuację, kiedy wydawałem osąd na podstawie danej rzeczy i najlepsze było to, że nie minęło, nie minęło dużo czasu dokładnie i zrobiłem dokładnie to samo. Dokładnie to samo. Dlatego to jest takie, wiecie, zwracanie uwagi, żeby zwrócić komuś uwagi, wymaga yy, może nie cierpliwości, ale do odpowiedniego podejścia. Czy jeżeli zwracam uwagę, czy ja nie robię tak samo, nie? Czy ja nie robię tak samo?
Najlepsze jest to, że nie pozwalasz, aby takie rzeczy uszły twojej uwadze, twoje, uwadze twojego osądu, ale ty robisz dokładnie to samo. I tu mówi właśnie Paweł o takiej osobie w wersecie pierwszym i w wersecie trzecim. Czy myślisz, człowieku, który osądzasz tych, którzy robią takie rzeczy, a sam je robisz, że unikniesz sądu Bożego? Sądu Bożego nie uniknie nikt. Więc skoro wiemy już, że jest coś takiego jak sąd Boży, warto by było się trochę zagłębić w ten sąd. E, jakie są, jakie, na podstawie czego będzie, będzie ten sąd, kto będzie sądzony. I pierwsza sprawa jest taka, że sąd będzie wymierzony zgodnie z spełnionymi uczynkami.
Do, do czego?
Sąd będzie wymierzony zgodnie z spełnionymi uczynkami. Tak, mówi nam o tym werset szósty drugiego rozdziału, który odda każdemu według jego uczynków. I chciałbym teraz na chwilkę się zatrzymać, podać kilka wersetów w Piśmie Świętym, bo na ten temat Pismo Święte, Pismo Święte, Biblia, Słowo Boże mówi bardzo wiele. I chciałbym teraz podać parę wersetów jeszcze z innych, z innych miejsc, gdzie też to jest powiedziane, że sąd będzie wymierzony zgodnie z spełnionymi uczynkami. Otwórzcie Księgę Przysłów, dwudziesty czwarty rozdział. Przysłów, dwudziesty czwarty rozdział, dwunasty werset. Jeśli powiesz, nie wiedzieliśmy o tym, czy ten, który waży serca, nie rozumie, a ten, który strzeże twojej duszy, nie pozna i czy nie odda człowiekowi według jego uczynków? Drugi werset to jest Mateusza szesnaście dwadzieścia siedem. Syn człowieczy przyjdzie bowiem w chwale swego Ojca ze swoimi aniołami i wtedy odda każdemu według jego uczynków. Objawienia dwadzieścia dwa dwanaście. Podpowiedź to chyba jest ostatnia strona, jeżeli dobrze pamiętam. dwadzieścia dwa dwanaście. A oto przyjdę wkrótce, a moja zapłata jest ze mną, aby oddać każdemu według jego uczynków. Warto się nad tymi wersetami zastanowić. Sąd bowiem będzie wymierzony zgodnie z pełnionymi przez człowieka uczynkami, ponieważ to, co człowiek czyni, świadczy o tym, czym jest ów człowiek. Teraz wróćmy z powrotem do e, listu do Rzymian.
Teraz chciałbym, abyśmy przyjrzeli się wersetom czwarte, czwartym i piątym. Czwartemu i piątemu. Czy gardzisz bogactwem Jego dobroci, cierpliwości i nieskwapliwości, nie wiedząc, że dobroć Boga prowadzi cię do pokuty? Ty jednak przez swoją zatwardziałość i niepokutujące serce gromadzisz sobie samemu gniew na dzień gniewu i objawienia sprawiedliwego sądu Boga. Teraz wyobraźmy sobie takiego człowieka, który... Łatwo sobie wyobrazić takiego człowieka, naprawdę łatwo. Wyobraźmy sobie człowieka, który... Który... Wyobraźmy sobie człowieka, który... Spokojnie. Wyobraźmy sobie człowieka, który uważa, wierzy w Boga, tak? Wierzy w Boga, ale uwaga, że uważa, że Bóg jest miękki. Co to znaczy miękki? Na zasadzie, że i tak cokolwiek by się nie stało, to Bóg jest dobry, miłosierny i na pewno wyda odpowiedni dla mnie, dla mnie, dla tej osoby wyrok. Czy to jest dobre postępowanie? Nie. Bóg nie jest miękki. Bóg nie jest miękki. Bóg jest dobry. Dobry dla ciebie w zamiarze doprowadzenia cię do pokuty. Co jednak ty czynisz zamiast pokutować? Co jednak czyni dana osoba zamiast pokutować? Gromadzi sobie gniew. Bo nie liczy się z Bogiem, nie liczy się, że Jego dobroć i miłosierdzie, że Bóg jest tak cierpliwy wobec tej osoby, taki miłosierny, że daje czas tej osobie, a ta osoba, a ta osoba i tak uważa, że może nadal grzeszyć. Czyli brak pokuty. I to jest pierwsza osoba, która jest tutaj, pierwsza osoba, którą tutaj w tych trzeci, trzecim i czwartym wersecie widzimy. Druga osoba to jest teraz, spójrzcie na werset siódmy i dziesiąty. Tym, którzy przez wytrwanie w dobrym uczynku szukają chwały, czci i nieśmiertelności, odda życie wieczne. I dziesiąty, a chwałę, cześć i pokój każde, każdemu, kto czyni dobro, najpierw Żydowi, potem i Grekowi. Tutaj widzimy drugą osobę. Osoba, która cały czas czyni dobro, która zasługuje na niebo, jest wierna Panu cały czas, wykonuje wszystko, wszystko to, co Bóg każe. Tylko jest jeden problem. Czy taka osoba istnieje? Istniała jedna taka osoba. Nasz Pan Jezus Chrystus. Ale jeżeli czytaliście dalej list do Rzymian, to wiecie, że Paweł pisze, że nie ma nikogo sprawiedliwego, ani jednego. Więc, ale ta teza jest nadal podtrzymywana, czyli gdyby taka osoba istniała, gdyby istniała i wypełniała to, dostałaby co? Tym, którzy przez wytrwanie w dobrym uczynku szukają chwały, czci i nieśmiertelności, odda życie wieczne. A chwałę, cześć i pokój każdemu, kto czyni dobro, najpierw Żydowi, potem i Grekowi.
Czyli gdyby taka osoba istniała, to nadal jest aktualna teza. Ale wiemy, że takiej osoby nie ma. Nie ma. Był tylko nasz Pan, przepraszam, jeden, nasz Pan Jezus Chrystus, który przyszedł i wypełnił prawo od samego początku do końca. Gdyby taki człowiek istniał, gdyby taki człowiek istniał, nie musiałby być pisany ten list. Nie musiałby. Spójrzmy teraz jeszcze jedną osobę. Werset ósmy i dziewiąty. Natomiast swarliwym i nieposłusznym prawdzie, lecz posłusznym niesprawiedliwości odda zapalczywość i gniew. Utrapienie i ucisk odda duszy każdego człowieka, który popełnia zło. Najpierw Żyda, potem i Greka. Wyobraźmy sobie teraz tego człowieka, który skupia swoją uwagę całkowicie na sobie. Na swoim ja. Tak? Odrzuca, ponieważ nie ma czegoś takiego jak próżnia duchowa, więc on idzie w zaparte, on jest Bogiem i mimo tego oddala istnienie Boga, że na, na zasadzie Bóg dał prawo i tak dalej, ale on całkowicie idzie w drugą stronę. Czyli szykuje sobie, że tak powiem, na dzień sądu Boży gniew. Rezultatem dla każdego takiego człowieka będzie cierpienie, tęsknota, ból i konanie. Sąd odbędzie się zgodnie z naszymi uczynkami. Dlatego warto zwrócić uwagę, jak postępujemy. I każdy dzień spędzać w bojaźni Bożej. Druga sprawa jest taka, że sąd będzie całkowicie bezstronny. Co to znaczy? Wyobraźcie sobie teraz tą salę sądową, tak jak to w chwili obecnej wygląda. Czyli jest sędzia, jest prokurator, oskarżyciel, jest obrońca. Jest, os- jest oskarżony na sali, tak? I teraz tu nie będzie czegoś takiego jak korupcja, jak przekupienie. Bóg jest sprawiedliwy, będzie absolutna sprawiedliwość. Bóg nie ma swoich faworytów. Nie da się go przekupić. Na jego decyzje nie mają wpływu kraj, pochodzenie, kolor skóry, wyznanie, kim jesteś. Nieważne, czy jesteś profesorem, czy jesteś yy, analfabetą, czy jesteś, yy, czy jesteś brzydki, czy jesteś przystojny. W oczach Boga wszyscy jesteśmy równi.
W oczach Boga.
W oczach Boga wszyscy jesteśmy równi.
A, no tak, a to powiedz tak, żeby byli równi.
I teraz zdajcie sobie z, jedną, z jednej rzeczy sprawę. Ja się z jednej strony się boję tego dnia sądu, ale z drugiej, z drugiej cieszę się, że osobą, która będzie mnie sądziła, będzie Bóg. Nie będzie człowiek, który według swoich upodobań sądzi, ale to będzie Bóg. Absolutna sprawiedliwość.
Osądzi cię w sprawie.
Absolutna sprawiedliwość. Wszystkie drogi Boga są prawdą. Bóg we wszystkim jest sprawiedliwy i prawy. Nie ma niczego, co mogłoby spowodować, aby odstąpił od absolutnej sprawiedliwości. Taka jest prawda, bracia i siostry. Wiemy, jak już wcześniej powiedziałem przed chwilą, że wszyscy, którzy zasłużą, zostaną osądzeni, tak? Jakie są nasze uczynki, taki będzie nasz wyrok. Wyrok będzie całkowicie bezstronny. Całkowicie bezstronny. Ale w jaki sposób Bóg decyduje, kto, jak, co jest uczynkiem dobrym, a co złym? Jakie stosuje względem tego normę? I to jest klucz. Również jest napisane tutaj w drugim rozdziale, w drugim rozdziale do Rzymian. Pierwsza sprawa i podstawowa to jest sąd Boży będzie opierał się na prawie Bożym. Na prawie Bożym. Wyjaśniają to wersety dwunasty i piętnasty. Przeczytajmy sobie od dwunastego do piętnastego. Bo ci, którzy bez prawa zgrzeszyli, bez prawa też zginą, a ci, którzy w prawie zgrzeszyli, przez prawo będą sądzeni, gdyż nie słuchacze prawa są sprawiedliwi przed Bogiem, ale ci, którzy wypełniają prawo, będą usprawiedliwieni. Gdy bowiem poganie, którzy nie mają prawa z natury, czynią to, co jest w prawie, oni nie mając prawa, sami dla siebie są prawem. Oni to ukazują działanie prawa, wpisanego w ich serca za poświadczeniem ich sumienia i myśli wzajemnie się oskarżających lub też usprawiedliwiających. Teraz zastanówmy się nad ostatnie dwa wersety, czternasty, piętnasty. Zastanówmy się nad taką osobą poganina. Poganin nie zna Boga. Tak? To ustaliliśmy, nie zna Boga. Ale w pierwszym rozdziale jest taka informacja, że wszyscy mamy gdzieś tam wpisane prawo Boże. Każdy człowiek ma wpisane prawo Boże w, w serca. I teraz tak, jest to poganin, tak? Ale uwaga, wie, że niedobrze jest kraść, wie, że niedobrze jest zabijać, wie, że niedobrze jest pożądać czyjejś żony, chroni domu, bo wie, że powinien chronić, tak? Czyli jakąś namiastkę prawa ma, tak? Pytanie skąd?
Sumienie i serce. Sumienie i serce. Tylko to światło poganina jest troszkę mniej blasku daje. Co innego u Żyda, tu jest, tu jest inny problem. Tu też również piszę w liście, w liście, w liście do Rzymian, w, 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 tych, w tych rozdziałach. U Żyda jest problem tego typu, że oni mają prawo, mają światłość, ale myślą, że to, że oni mają prawo, to już jest coś. Ale ważne jest, tu pisze, że wykonawcy prawa, a nie słuchacze są przed Bogiem usprawiedliwieni, tak? I mimo tego, iż ten poganin wie, że jakieś zasady ma, czy podporządkowuje się tym zasadom? Nie. Nadal grzeszy.
Nadal co?
Nadal grzeszy.
Wyraźnie.
Będę się starał. Nadal grzeszy. Możemy wysnuć wniosek, że poganin niewystarczającą znajomość Boga, Jego prawa i Jego sądu, aby nie zasługiwać na jakiekolwiek przebaczenie. Nie pozostaje to całkowicie bez światła, a jednak trwa w przekonaniu, na podstawie tego małego światła, jakie posiada. Dlatego, bracia i siostry, ważna jest Ewangelia. Ważna jest Ewangelia. Głoszenie Ewangelii. Bo dzięki Ewangelii, dzięki głoszeniu Ewangelii docieramy, niesiemy światło Boże do pogan. W obu przypadkach, zarówno u pogan, jak i u Żydów, decydującą kwestią jest prawo Boże, którego jednakowo nie zachowują. Którego jednakowo nie zachowują. Jest rzeczą niesłuszną i mylącą nauczać ludzi w oparciu o to, w oparciu o taką tezę, jeśli przyjąłeś Chrystusa, jest wszystko ok. A mam pytanie, a gdzie opamiętanie? Gdzie pokuta? Gdzie to ten wstrząs? Musi być pokuta, musi być upamiętanie, następnie przychodzi Jezus. Teraz taki trend jest, trend. Trend to może za duże słowo, trend chrześcijaństwa, że tak jak kiedyś były kolejki, dużo kolejek, ktoś gdzieś stał za, za czymś i podchodziła osoba, która nie wiedziała, o co chodzi, ale też stanęła w tej kolejce, nie? I tak stoi, ale za czym ta kolejka? Nie ma pojęcia. I tak czasami jest u chrześcijan, tak? Widzi, jest zbiorowisko, jest tutaj chęć, jest, czuje coś, jest Duch Święty, tak? Albo inaczej, czuje, czuje, że coś go przyciąga, stanie w tej kolejce, ale tak naprawdę Nie wie, o co chodzi. Dlaczego? Bo nie drąży tematu.
Bo co?
Bo nie drąży tematu. Nie chce poznać go. Każdemu człowiekowi powinniśmy mówić, że w momencie przyjścia Boga przed, na, na, na sądzie podstawą będzie prawo Boże. Prawo Boże. Kiedy człowiek rzeczywiście zda sobie sprawę z tego, co robi, z tego, jakim jest, jaką jest osobą, jeżeli przychodzi upamiętanie, popada w rozpacz. On wie, że w oczach Boga jest grzesznikiem i nie zasługuje na nic. I to jest prawidłowa, yy, prawidłowy schemat. Czyli przychodzi upamiętanie, przychodzi rozpacz, żal za grzechy, za to, co się robiło. Jest jeszcze jeden werset na temat yy, to, co będzie na sądzie, który mnie, mnie samego aż przeraża. To jest werset szesnasty. W dniu, w którym Bóg przez Jezusa Chrystusa będzie sądził skryte sprawy ludzkie według mojej Ewangelii. I klucz: skryte sprawy ludzkie. Tam będzie wszystko jawnie. Nie będzie tylko to, co tutaj widzieli wszyscy, co czynimy, co, co czynimy na, na ziemi. Będzie jeszcze pokazane to, co tutaj było, w naszych myślach. I to będzie ogromny wstyd stan- stanąć przed Bogiem. Kiedy Bóg pokaże cały, jak, jak ja to sobie wyobrażam, film z całego życia. Każdą twoją myśl, każdą naszą myśl, każdą naszą złą myśl. Jaka będzie nasza reakcja? A jak jest postanowione raz ludziom umrzeć, a potem sąd.
No, że tyle mówimy,
Jak pani nie słyszy, to niech pani usiądzie bliżej.
Sąd będzie nieunikniony. Sąd będzie nieunikniony. Każdy, każdy, kto odejdzie z tego, odchodzi z tego świata, spotka się ze, ze Stwórcą i będzie osądzony. I to nie będzie przyjemna rzecz, bracia i siostry. To nie będzie przyjemna rzecz na pewno. Ale trzeba o tym mówić podczas głoszenia Ewangelii, aby doszło, tak jak już mówiłem, do tego upamiętania. Bez niektórych rzeczy Ewangelia nie jest pełna. Bez mówieniu o winie, o grzechu, o sądzie, o piekle.
To jest tylko upiększanie Ewangelii. Jeżeli mówimy nie, nie w całości, nie częściowo unikamy czegoś. To jest tylko częściowe mówienie Ewangelii. Bracia i siostry, chciałbym na tym skończyć. Następny, następny fragment, następne nauczanie to będzie z dalszego, dalsze tego rozdziału. Natomiast mówię, mm, brakuje mi słowa, żeby powiedzieć. Zdajmy sobie sprawę z tego, co czynimy.
No właśnie.
Zdajmy sobie sprawę z tego, co czynimy, co każdy z nas czyni. To jest klucz i mówię, i pamiętajmy o tym, co mówi Słowo Boże. Staniemy przed Bogiem. Amen? Amen.